Jeżeli chodzi o alkohol i cukrzycę, to y, też mamy dużo zapytań na grupie i zawsze mm, pytający dostają rzetelną odpowiedź. Wszystko zależy od tego, co dana osoba zamierza pić, ile zamierza pić i co zamierza jeść. Jaki ma typ cukrzycy, czy jest na penach, czy na pompie, mm, czy potrafi kontrolować swoją chorobę, ponieważ no, podstawowym pytaniem jest, e, podstawowym problemem w piciu alkoholu jest kontrola nad własną chorobą. Jeżeli swoją chorobę kontrolujemy w osiemdziesięciu procentach, to wszystko jest dla ludzi i możemy, możemy się doskonale bawić, ale jeżeli dopiero zaczynamy e, przygodę z cukrzycą, to uważam, że temat alkoholu powinniśmy odstawić e, na dalszy plan.